Hej, w maju na Business Insider pojawił się niezwykle ciekawy artykuł, w którym możemy przeczytać, że 14 milionów Polaków wierzy w astrologię. Co siódmy chodzi do wróżki, co szósty wierzy w amulety i ma amulet. Właściciele dużych firm w kraju wybierają ich nazwy we współpracy z astrologiem, a relacje w zespole budują za pośrednictwem ustawień systemowych. Pewien duży związek sportowy wydał niemałe pieniądze, by opracować aplikację pozwalającą sprawdzać kosmogramy młodzieży aspirującej do drużyny. Niektórzy wierzą w uzdrowienie za pomocą jajowania, czy nawet wysysania oczu. Branża ezoteryczna działa prężniej niż ci się wydaje i ma klientów po kokardę. To jest wywiad z badaczkami rynku Barbarą Jurgą i Barbarą Zajączkowską, które przedstawiają wyniki swoich badań, wedle których w ciągu 10 lat od roku 2012 do 2022 rynek usług ezoterycznych urósł w Polsce z 2 do 3,5 miliarda złotych. I to licząc tylko oficjalnie, tak? Ponieważ można się oficjalnie rozliczać z stawiania tarota czy bycia wróżką. A dodatkowo jest przecież jeszcze ogromna szara strefa tego. Są też osoby, które na przykład są zarejestrowane jako psycholog, a dodatkowo świadczą usługi ezoteryczne i wtedy nie jest to nigdzie wliczane, więc ich zdaniem faktyczny rynek tej branży jest znacznie, znacznie większy niż te 3,5 miliarda. A czy to jest w ogóle dużo? No, żeby pokazać to w perspektywie, porównać to do czegoś, no to niestety nie udało mi się znaleźć oficjalnych danych na temat rozmiaru rynku psychoterapii w Polsce, ale w roku 2023 psychoterapia finansowana tylko z NFZ miała wartość ponad 500 milionów złotych, więc wydaje mi się, że można szacować, że cały rynek psychoterapii będzie kilkukrotnie większy. A to by dawało wartość przynajmniej tego samego rzędu, tak? Co przedstawiana przez panie wartość rynku ezoterycznego, co by oznaczało, że Polacy tylko oficjalnie wydają na wróżki, astrologię, amulety i tak dalej kilka miliardów złotych rocznie, podobnie jak kilka miliardów złotych rocznie wydajemy na psychoterapię. Jako ciekawostkę możemy dodać, że co prawda trudno byłoby oszacować, ile dokładnie Polacy dają na tacę w kościele, ale według pana Artura Nowaka i Stanisława Obirka, czyli autorów książki Gomora, Władza, Strach i Pieniądze w polskim kościele, przypomnijmy, że to są panowie, którzy nienawidzą kościoła, są jawnie antykościelni i wielokrotnie mijali się już z prawdą, naciągając pewne fakty na jego temat, ale nawet według nich sumarycznie w całej Polsce na tacę daje się od 2 do 3 miliardów złotych rocznie. Oni na pewno nie zaniżyli tej liczby, może zawyżyli, ale i tak w porównaniu do tego wychodzi, że Polacy wydają więcej na ezoterykę, może nawet kilkukrotnie więcej, niż dają na tacę w kościele. No i to by znaczyło, że ten rynek jest przeogromny.
I co jest bardzo ciekawe, bo panie te piszą też na początku, że na początku swoich badań zdziwiły się kilkoma obserwacjami, bo okazało się, że wiele osób świadczących takie usługi jest bardzo dobrze wykształconych. Często są psychologami albo mają pokończone jakieś akademie medyczne i na przykład mają uprawnienia do wydawania recept. Tutaj zresztą padają nazwiska konkretnych osób, do czego jeszcze wrócimy. Ja tak na razie na marginesie dodam, że ja nie jestem zdziwiony, że osoby zarabiające na wciskaniu ludziom tarota i tak dalej znają się na psychologii. I okazuje się też, że część ludzi zajmujących się tym najpierw sama była klientami wróżek czy tarocistów, a z czasem sami zaczęli świadczyć takie usługi. A kolejnym zdziwieniem tych pań było to, że wyobrażały sobie, że klient tak zwanej branży alternatywnej to raczej klient prywatny, płacący za usługi z domowego budżetu, a tymczasem okazało się, że na przykład, jak już mówiliśmy, jeden z polskich związków sportowych wydał u astrologa znaczną kwotę, a drugie tyle w firmie informatycznej, by opracować aplikację pozwalającą sprawdzać kosmogramy młodzieży aspirującej do drużyny. Kosmogram wskazuje, czy pik możliwości młodzików przypada na wiek dedykowany zawodnikom tego konkretnego sportu. Między innymi na tej podstawie rekrutuje się juniorów. I panie tutaj opisują, że przeprowadzając badania jakościowe oparte na wywiadach, pytając o doświadczenia klientów z tą branżą, nie chciały docierać wyłącznie do takiego stereotypowego klienta branży ezoterycznej, czyli niewykształconej kobiety w średnim wieku i po kryzysie, tylko specjalnie wybierały spośród osób korzystających z takich usług osoby, które są minimum po studiach wyższych i są spełnieni zawodowo i życiowo, żeby nie było czegoś takiego, że nie wiem, trudna sytuacja życiowa zaburza ich odbiór takich zjawisk. I opisują one, że w tej grupie znaleźli się między innymi przedsiębiorcy prowadzący naprawdę duże biznesy, na przykład sieć przedszkoli albo firmę z oddziałami w całej Polsce. Osoby, które opowiadały nam, że nazwy i logotypy dla swoich przedsięwzięć wybierają razem z astrologiem. Była pani, która relacje w swoim zespole budowała przez ustawienia systemowe. Ponieważ tradycyjne formy coachingu zawiodły, zwróciła się do osoby, która na figurkach ustawiła jej pracowników. Twierdzi, że pozytywne zmiany w zespole widziała już następnego dnia. I dla jasności, wszystkie te rzeczy, które tutaj przytaczam, to są obserwacje z jednego badania i nie mamy wglądu do ich metodologii, ani do żadnych surowych danych, więc ja bym się nie upierał na sztywno przy żadnych konkretnych liczbach, które tutaj padają, ale sam wniosek, że jest to ogromna, rozwijająca się branża, wydaje się być jak najbardziej spójny z tym, co możemy obserwować. No bo na przykład na bardzo dużej części najpopularniejszych portali w Polsce jest sekcja horoskopy, tak, na gazeta.pl, na kobietainteria.pl, na wp.pl, na rozrywka radio z.pl, na Onecie również. Onet w ogóle ma osobną sekcję Onet Magia. Ja nie żartuję. To jest zakładka w kobietaonet.pl. Tutaj można sobie wejść w sekcję Magia.
Więc nawet nie upierając się przy konkretnych liczbach, które padają tutaj w artykule, to się spina wszystko z ogólnym wnioskiem tych pań, że jest ogromny popyt na takie rzeczy w Polsce. Ale dlaczego w ogóle jest taki popyt? Jedną z rzeczy, którą tutaj czytamy, jest to, że naturalną grupą klientów branży alternatywnej są osoby w kryzysie zdrowotnym, życiowym czy biznesowym. I chociaż tak jak wspomnieliśmy, to nie jest jedyna grupa docelowa, no ale gdy ktoś faktycznie z jakiegoś powodu nie ogarnia tego, co się dzieje w jego życiu, no to naturalnie częściej takie osoby się tym interesują. A w dobie kryzysu, inflacji, zagrożenia wojną i tak dalej, takich ludzi podejrzewam, że przybywa. A druga rzecz, która tutaj jest wprost przytaczana, to jest to, co ja przytaczałem wielokrotnie, czyli kryzys duchowości. Odpływ ludzi z tradycyjnych religii, coraz mniejsze utożsamianie się z narracją w naszym kraju katolicką, a ludzie, którzy odchodzą z kościoła, no to nie wyparowuje z nich potrzeba rozwijania duchowości i oczywiście nie wszyscy, ale wielu trafia potem właśnie w takie rejony. Jak tutaj czytamy, na czubku piramidy Maslowa, którego się często nie pokazuje, jest potrzeba transcendencji, bycia częścią czegoś większego, utożsamienia się z wyższym bytem, który nada naszemu życiu sens. I to jest coś, czego z mojego przynajmniej doświadczenia nie rozumie wielu racjonalnych, oczytanych, świadomych ludzi niewierzących. Bo im się wydaje, że skoro oni po odejściu z kościoła zaczęli czytać filozofię, medytować, rozwijać swoje poglądy i tak dalej, to to jest normalna rzecz, którą robią ludzie odchodzący z kościoła, ale tak nie jest. Zaryzykuję stwierdzenie, że ilościowo rzeczą częstszą od czytania filozofii jest czytanie Onet Magia. I jak było przytaczane, to nie są jacyś ludzie biedni, głupi, niewykształceni jacyś jeszcze. A najciekawszym przykładem tego jest to, że same te badaczki, z którymi przeprowadzany jest wywiad, no, są co najmniej bardzo otwarte na wszystkie te praktyki. Na przykład możemy przeczytać tutaj, że opowiem historię. Podczas studiów etnograficznych byłam na badaniach na ukraińskiej wsi. Gospodyni, która gościła mnie i innych studentów, ostrzegała, żebyśmy nie chodzili do jej sąsiadki, bo to czarownica. Na tym obszarze Ukrainy wiedźmy odpowiadały za rzucanie uroków. Wierzono też, że potrafią podkradać mleko. Koleżanki oczywiście postanowiły czarownicę odwiedzić. Spędziły u niej kilka godzin, ugościła je, wypiły, zjadły, porozmawiały i wróciły. Wieczór mijał spokojnie, dopóki nie dostały wysokiej gorączki. Gospodyni, kiedy usłyszała, że dziewczyny były u czarownicy, była przerażona. Przygotowała im wódki z dużą ilością pieprzu, a następnie przyssała im się do oczu i wypluwała to, co wyssała. A my, racjonalni studenci z Warszawy, staliśmy pod werandą, paląc nerwowo papierosy. Oczy są w tej historii kluczowe, bo tak właśnie rzuca się uroki. Stąd znane nawet u nas powiedzenie, że ktoś ma złe oko. Po wyssaniu oczu dziewczynom poprawiło się niemal od ręki. Do dziś mam w sobie to przeżycie i traktuję je w sposób otwarty, bez przesądzania, co tak naprawdę zaszło.
Wiecie co? Ja nie jestem naturalistą. Ja nie zakładam, że istnieje wyłącznie przyroda, świat fizyczny i tak dalej. Nie zakładam, że na pewno wszystko da się wyjaśnić. Ja zupełnie serio staram się być osobą otwartą na to, że mogą istnieć zjawiska, których nie rozumiemy, nie mieszczące się w paradygmacie naukowym, a może nawet w ogóle niepojmowalne z perspektywy ograniczonej ludzkiej percepcji i zrozumienia. Nie wykluczam istnienia takich rzeczy, ale jakbym widział, że baba na ukraińskiej wiosce mówi do studentek z Warszawy, no wiecie, tam mieszka czarownica, nie idźcie do niej, po czym one oczywiście tam idą, jedzą i piją coś u niej, po czym po kilku godzinach się rozchorowują i teraz ta sama baba, która je de facto wysłała do tej czarownicy, teraz przybywa dzielnie na ratunek, to uroki i czarna magia nie byłyby moim pierwszym skojarzeniem. Chyba znacznie łatwiejszym, żeby nie powiedzieć oczywistym wyjaśnieniem tej sytuacji jest uznanie, że te baby robią show dla turystów, nie? Jedna wysyła ich do drugiej, po czym ratuje je z opresji. I ja jestem przerażony, gdy widzę, jak ludzie wykształceni, światowi, obeznani z kulturą, okazują się być kompletnie bezbronni wobec takich rzeczy. I ja nie wiem, czy to jest już skutek jak takiego kompletnego wyjałowienia własnego życia z metafizyki, że jak już wygoniłem ze swojego życia wszelkie poczucie transcendencji, a wraz z nim poczucie sensu, to teraz jestem w stanie uwierzyć w absolutnie wszystko, byle znów móc poczuć, że istnieje coś głębszego niż ten postrzegalny świat. Ja nie mówię, że każdy tak ma, ale ewidentnie niektórzy ludzie tak właśnie mają. Że uwierzą we wszystko, tylko broń Boże nie w Boga, bo wiadomo, 2000 lat chrześcijańskiej myśli filozoficznej to jest ciemnota i zabobon, nie to co baby wysysające oczy na ukraińskiej wiosce. Ale wiecie, ktoś powie, że może ja jestem uprzedzony, może powinniśmy być właśnie bardziej otwarci, może po prostu nie rozumiemy całej tej tematyki i odrzucamy całą tę ezoterykę bez zapoznania się dogłębnego z tym wszystkim. Okej, przyjrzyjmy się zatem, czym według artykułu na przykład jest jajowanie. Jak czytamy, najprościej rzecz ujmując, jest to proces oczyszczania za pomocą jaj. Trzeba kupić prawdziwe wiejskie jaja od baby. Osoba, która jajuje, przetacza je po ciele człowieka przez wszystkie czakry i meridiany, według określonej procedury i schematu, który znają wyłącznie szeptuchy i szeptunki. Następnie jaja są rozbijane i wlewane do słoika. Jeśli w ciele zachodzą jakieś niepokojące zjawiska chorobowe, jaja mogą być nawet czarne. Sama byłam na jajowaniu i smród, jaki wydobywał się ze słoika z rozbitymi jajami, był niesamowity. Gdyby nie fakt, że był to mój prywatny słoik po ogórkach, a jajka przywiozłam od szwagierki, która ma własny kurnik, byłabym bardzo sceptyczna.
Ja mam wątpliwości, czy zapach ze słoika jest dostatecznym kryterium, by uznać prawdziwość i skuteczność tej praktyki, ale nie ograniczajmy się do doświadczenia tej jednej pani, ponieważ jak czytamy dalej, po więcej informacji na temat jajowania odsyłam na fanpage Moniki Patrycji Patkowskiej, która jest najlepszym przykładem, jak to współcześnie wygląda. To kobieta, która ma ukończonych kilka kierunków studiów, w tym szkołę oficerską i psychologię. Jest w trakcie wieloletniego procesu nauki w kierunku bycia psychoterapeutką. To szalenie mądra osoba, a jednocześnie stosuje tego typu techniki. Więc ja wszedłem sobie na bloga tej pani, który nazywa się Zakątek Szeptuchy oraz na jej fanpage na Facebooku i tam możemy przeczytać i posłuchać między innymi, że pani Patkowska jest po studiach z psychologii klinicznej. Jakbym był złośliwy, to bym przyczepił się do tego, że dyplom uzyskała na Collegium Humanum, ale tak zupełnie serio to jest w ogóle mniejsza o to, bo jak sama ta pani mówi, z uwagi na bycie wykształconym psychologiem, ona umie rozpoznać, czy osoby przychodzące do niej na terapię faktycznie mają zaburzenia psychiczne i wymagają pomocy psychologicznej, czy jednak występuje u nich konflikt w polu energii. I jeśli tak, to zaprasza ona w Bieszczady, gdzie oczyszcza przez przelewanie wosku czy przetaczanie kurzych jaj. Pani jest też redaktorką magazynu Zdrowie bez leków. Oraz, jak pani sama to określa na swoich streamach, kultywuje ona tak zwaną totalną biologię. Jak sama mówi, jest to kontynuacja tak zwanej medycyny germańskiej założonej przez doktora Hammera, na którego pani wprost się powołuje w swoich materiałach. No tylko że doktor Rick Gird Hammer to jest niemiecki lekarz, który siedział w więzieniu za udzielanie porad medycznych bez uprawnień i oszustwo po tym, jak przekonał rodziców dwulatki chorej na raka, żeby odstąpili od leczenia operacyjnego, ponieważ prawdziwym problemem ich córki miały być konflikty energii właśnie. I ostatecznie doprowadziło to do tego, że po 2 latach, wtedy już czteroletnia, 18-kilowa dziewczynka miała w brzuchu 4-kilogramowego guza, bo bez leczenia zdążył on urosnąć dziesięciokrotnie od momentu diagnozy. Ale to nie wszystko, bo według doktora Hammera jego odkrycia i teorie są tłamszone i niedopuszczane do mainstreamu przez globalny spisek kontrolujący mainstreamową medycynę. I teraz nie zgadniecie, czyj to jest spisek. Nie zgadniecie, kogo niemiecki lekarz, autor, jak sam to nazwał, medycyny germańskiej, obwinia za globalny spisek. No oczywiście Żydów. Pan Hammer jest przekonany, że to Żydzi ukrywają prawdziwie skuteczne metody leczenia oraz twierdzi, że na przykład większość niemieckich onkologów to Żydzi, którzy stosują chemioterapię jako narzędzie masowego morderstwa na Niemcach.
I zauważmy, że polecana w Business Insider pani Patecka sama powołuje się na tego gościa w swoich streamach. I ktoś powie, że pani redaktor, która przeprowadzała ten wywiad, pani Anna Anagnostopoulou, autorka tego wywiadu, nie wiedziała, że osoba, którą polecają jej rozmówczynie, opiera swoją działalność na pracy oszusta antysemity. Okej, mogła nie wiedzieć, ale przecież to nie jest rozmowa o pierwszym lepszym hobby, tylko to jest właśnie rozmowa o branży, która przynajmniej w powszechnym rozumieniu, być może nie w powszechnym, przynajmniej w rozumieniu niektórych ludzi, zbudowana jest na idei wyłudzania pieniędzy i oszukiwania. Więc może warto byłoby takie rzeczy właśnie sprawdzać, zanim się to opublikuje. Jestem ciekaw, czy redakcja Business Insidera, należącego notabene do Onetu, nie przeszkadza im to, że na ich portalu jest polecana osoba kontynuująca dzieło oszusta antysemity bez żadnej adnotacji, kto to jest i co robi. W ogóle dodajmy, że pani Patecka wspomniana chwali się też licznymi nagrodami, jakie uzyskała, osiągając sukcesy jako kobieta w biznesie, tak? I ja nie wątpię, że jej biznes faktycznie wspaniale się kręci, ale organizacje przyznające takie nagrody, takie jak Lwice Biznesu czy Diament Kobiecego Biznesu i tak dalej, no w ten sposób legitymizują jej praktyki, jej działania. A ja nie wiem, czy to jest mądre. I tym sposobem dochodzimy do bardzo ciekawego podsumowania, ponieważ jedna z pań mówi tutaj, że być może tak naprawdę leczy nas wszystko, w co wierzymy. Skoro według badań skuteczność leków jest taka sama jak skuteczność placebo, od siebie dodam, że to nie jest prawda, to być może wystarczy w coś bardzo mocno uwierzyć, żeby się zrealizowało. Postawiłyśmy przy kawie hipotezę, ale to tylko hipoteza, że może wszyscy mamy rację. Kto wybiera medycynę klasyczną, akademicką, tego leczy wiara w lekarza, a nie tylko sam lek. Kto idzie do wróżki, tego leczy wiara we wróżkę. I prowadząca dopytuje. A tego, kto bierze leki, nie leczy przypadkiem ich skład chemiczny i oddziaływanie na odpowiednie ośrodki w mózgu? I pani odpowiada, proszę sprawdzić, jaka jest skuteczność działania leków chemicznych. Badania wykazały między innymi, że czerwony kolor kapsułki sprawia, że według naszego mózgu działa ona szybciej i skuteczniej niż ten sam produkt w innym kolorze. To dlatego leki są wybarwione na czerwono bądź niebiesko. Trudno zweryfikować, co było pierwsze. Czy ludzie wierzą branży alternatywnej, bo to działa, czy to działa, bo ludzie chcą wierzyć. I teraz tak. Czy czerwone leki działają szybciej? Tak na szybko znalazłem jedno badanie mówiące, że tak, że kolor leków oddziałując na nasze ich postrzeganie może wpływać na ich skuteczność, bo jest relacja między kolorem leku i tego, jak nam on się kojarzy i efektem, jaki wywoła to w naszym systemie nerwowym.
To może być prawda, bo ludzie ogólnie rzecz biorąc często nie zdają sobie sprawy z tego, jak rytualizm, na przykład symboliczny kolor tabletki, faktycznie może mieć pewien wpływ nawet na nasze funkcje fizjologiczne. Ale z tego jeszcze absolutnie nie wynika, że to nie ma znaczenia, czy weźmiesz antybiotyk, czy placebo. Ja nie mówię, że placebo nie działa, no bo jakoś działa i to jest w ogóle osobny, ciekawy temat, ale nie działa w taki sam sposób jak leki. A jeżeli ktoś ma co do tego jakiekolwiek wątpliwości, to niech sprawdzi, jak zmieniła się śmiertelność po odkryciu penicyliny. I może antybiotyk w czerwonej kapsułce zadziała szybciej, nie wiem, ale to nie znaczy, że to jest wszystko jedno. Tutaj jest po prostu zaprezentowane kompletnie błędne rozumowanie i manipulacja. Pani wyciąga jednoznacznie błędne wnioski w tym, co przed chwilą zacytowałem. Ale jednocześnie wpasowuje się pani tutaj w taką bardzo popularną dzisiaj demokratyzację poglądów. Że tak naprawdę nie ma lepszych i gorszych poglądów. Jedni wierzą w wiedźmy i szeptuchy, inni wierzą w antybiotyki i chemioterapię. I że wszystko jedno, które z tych przekonań sobie wybierzesz. Ja osobiście się gotuję, gdy słyszę takie rzeczy i kiedy widzę, że na Business Insider możemy przeczytać, że leczy nas wszystko, w co wierzymy, a skuteczność leków jest taka sama jak skuteczność placebo. To proszę bardzo wziąć sobie placebo na raka, bo chemioterapia to żydowski spisek, jak pan Hamer twierdzi, tak? A ja, jak zwykle, zachęcam po prostu do zastanowienia się, czy wraz z wchodzeniem w ponowoczesny, postmodernistyczny, nowy, wspaniały świat upadku wielkich narracji, w którym każdy może mieć swoją prawdę i wszystko jedno, w co wierzysz, to społeczeństwo jako ogół staje się coraz bardziej czy coraz mniej racjonalne. Napiszcie, co sądzicie. No i to tyle. Do usłyszenia. Hej. Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij dzwoneczek powiadomienia, żeby żadnego nie przegapić. A jeśli chciałbyś pomóc w tworzeniu takich filmów, to zapraszam do wsparcia nas na Patronite. Do usłyszenia.